Strata wyniosła minus 5 milionów 800 tysięcy, a więc jesteśmy ponad 100 tysięcy nad amortyzacją.
Na pewno zdrowotnie my się nie mamy z czego cieszyć, bo to był bardzo trudny rok, rok pandemii, rok zmniejszenia wykonań na oddziałach. Z drugiej strony pozytywny wynik finansowy. Krótko mówiąc, trudne będą też kolejne lata, bo zdajemy sobie sprawę z kolejek, które w tej chwili są do przychodni przyszpitalnych, nawet nie przychodni, tylko poradni specjalistycznych przyszpitalnych. Trzeba będzie to wszystko nadrabiać i miejmy nadzieję, że lata kolejne, bo pewnie rok 2021 też będzie podobny do roku 2020, jeśli idzie o sytuację pandemiczną. Myślę, że też pozytywem jest to, że w dużej mierze wykorzystano ten czas na wykonanie wielu inwestycji, wielu remontów.
Cieszę się z aktywności zarówno pana dyrektora, jak i pracowników Szpitala Powiatowego w Chrzanowie, że poradzili i radzą sobie w tym trudnym okresie czasu i to jest niezwykle, niezwykle pozytywne dla nas wszystkich, że mamy szpital, który w trudnych warunkach sobie radzi. Oczywiście dużo rzeczy, jak w każdej rzeczywistości, jest do poprawienia, wiele rzeczy jest, wiele wyzwań jest, które niewątpliwie jest przed nami w zakresie organu prowadzącego szpitala powiatowego. Natomiast niewątpliwie liczba inwestycji jest bezprecedensowa.
Generalnie ten rok poprzedni rzeczywiście był trudny, ale udało się po prostu zarówno finansowo spiąć i jeżeli chodzi o inwestycje, dalej robimy część, robimy z własnych środków i tutaj, jak wspomniał pan radny, też ze środków zewnętrznych, ze środków sponsorskich. No i na tą chwilę remontujemy oddział psychiatryczny, gdzie koszt remontu to jest około 400 tysięcy złotych i to robimy ze własnych środków i ze środków sponsorskich. Mamy w planie jeszcze we wrześniu wyremontować endoskopię łącznie z zakupem nowych urządzeń do endoskopii i tam też planujemy, że remont będzie kosztował około 450 tysięcy. I złożyliśmy wniosek do Ministerstwa Zdrowia o rozbudowę stacji dializ. I też, no, jeżeli nam się uda, no to też będziemy to robić. Na tą chwilę jesteśmy na etapie wymiany tomografu.
Nie mamy tutaj poczucia, i to mówię wyraźnie, że jesteśmy już na prostej i nie będzie problemu. Mamy poczucie, że te problemy będą cały czas, będziemy się starać <clears throat> im sprostać. Te elementy inwestycyjne, które wymieniał pan dyrektor na końcu, są oczywiście w dużej mierze partycypacyjnie wspierane przez budżet powiatu. Ten duży zakup na 3 miliony tomografu, tu partycypacja to jest zapisane w budżecie, jest 1,5 miliona. Natomiast, szanowni państwo, cieszę się, i to jest ostatnia refleksja w tej mojej wypowiedzi, że osiągnęliśmy w samorządzie powiatowym, w gremium Rady Powiatu odpowiedni klimat.